Dzień dobry, nazywam się Hanna Seredyńska, pochodzę z Głubczyc i chciałam Państwu przedstawić moją kolekcję lalek. Lalki zaczęłam kolekcjonować dziesięć lat temu. Zaczęło się to całkiem przypadkowo. Otóż znalazłam pod śmietnikiem jedną staruszkę, którą, no żal mi się bardzo jej zrobiło, wzięłam ją do domu, oczyściłam i okazało się po bliższych oględzinach, że lalka jest bardzo stara, ma około sto pięćdziesiąt, no tak do dwustu lat. I wtedy, wtedy zaczęłam się interesować historią lalek. Yy, właściwie to zainteresowanie biegło tak kilkutorowo, ponieważ ja, yy, zostały mi, zostało mi kilka moich lalek z dzieciństwa, yy, którymi zresztą najchętniej się później bawiła moja córka. Bardzo lubiłam też rozmawiać ze starszymi ludźmi o, o ich, o tym, co było kiedyś, dawniej, wcześniej. Znaczy ja bardzo lubiłam przedmioty codzienne. Interesowała mnie historia, ale nie historia taka zapodawana w szkole, data, wydarzenie, tylko historia rzeczy, rzeczy codziennych. No i bardzo też lubiłam rozmawiać z, z, ze starszymi ludźmi, to znaczy pokolenie moich dziadków, mojego pradziadka. No i zaczęłam rozmawiać już jako, jako młodziutka, młodziutka dziewczyna. No i y, opowiadali mi właśnie różne fajne rzeczy, które, które skrzętnie zapisywałam i później te, te, te historie wychodziły do mnie po wielu latach. I jedną z takich historii to historia mojej znajomej, y, która opowiadała mi o tym, jak uciekała z Kresów Wschodnich razem z, z rodzicami i musiała swoją lalkę zakopać y, w drewutni i miała taką nadzieję, że, że wróci po nią. No ale no niestety nigdy ani ona nie wróciła, ani nikt z, z jej rodziny również nie wrócił do tej wsi. Także myślę, że lalka do tej pory leży, leży zakopana w, w, w tym samym miejscu. A y, ja jestem z Wrocławia i to jest miasto, w którym, które również miało podobną historię, że tysiące Niemców musiało uciekać i zostawiali swoje no, naprawdę wspaniałe rzeczy również zakopane w rozmaitych schowkach, w piwnicach.
I y, moi znajomi, którzy kupowali mieszkania, wiedzieli o mojej pasji zbieractwa i po, po prostu pozwalali mi wchodzić przed wyrzuceniem i różne bardzo ciekawe rzeczy znajdowałam. No i kilka, kilka z tych la, z lalek również y, znalazłam y, na strychach i w piwnicach. Y, moja kolekcja liczy ponad dwieście lalek, y, dwieście dwadzieścia, coś koło tego. Moja najstarsza lalka jest w gablocie, gablocie, liczy około tak pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście lat. Jest to ta, ta lalka znaleziona na śmietniku. A to jest lalka, którą dostałam dzisiaj od mojej cioci, która weszła do nas z takim wielkim zastanowieniem się. I nie wiem, Haniu, czy, czy kupiłam Ci jakąkolwiek lalkę, ale jeśli nie, to muszę ten mankament natychmiast uzupełnić. <laughs> Także to jest moja najmłodsza lalka. Na cześć cioci nazwałam ją Elżunia. Lalki trafiają do mnie różnymi drogami. Bardzo ważnym źródłem pozyskiwania są pchletargi we Wrocławiu. Inne źródło to, to zasoby moich znajomych, czyli pokolenia dzieci lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jeszcze inne źródło to jest, to jest polskie Allegro, rozmaite fora. No i mam, mam również kilka lalek, które, które dotarły do mnie z bardzo daleka. Jedna lalka z Gwatemali pochodzi z lat sześćdziesiątych, inna, inna z Peru, również z lat sześćdziesiątych. Lalki niestety nie mają oryginalnych strojów. W większości ubrania szyje moja kuzynka i moja, moja sąsiadka. Są to lalki celuloidowe, biskwitowe, gumowe i winylowe. Pochodzą z, roz, z różnych fabryk. Ta lalka została zrobiona w Kaliszu, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Również celuloidowa, ta również Kalisz, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Lalki tak zwane szrajerki, na bazie projektów Adama Schreyera. Mam w kolekcji również kilka lalek porcelanowych, których specjalnie nie zbieram, ale one same trafiły do mnie. Lalki, które są tam za murkiem, pochodzą, to prezent mojej przyjaciółki Scarlett Szyłogalis. Są bardzo cenne, <laughs> są, przy, przybyły do nas z Wiednia. Takie bardzo cenne lalki właśnie znajduję na, właśnie na pchlich targach. Lalka ma około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu lat. No i niszczeje w słońcu, prawda? Zazwyczaj nie wiedzą, co, co sprzedają.
I zazwyczaj kupuję to bardzo tanio, za, za jakieś bardzo, bardzo przysłowiowe złotówki. To jest moja najstarsza lalka, którą nazwałam Amadeusz, bo teoretycznie Amadeusz Mozart mógł się bawić taką lalką. No i tak się złożyło, że dzisiaj są imieniny Amadeusza. I otwarcie wystawy jest jakby na cześć tej lalki. Wszyscy goście tutaj przybyli, to, to goście tejże lalki. To jest lalka, która przybyła do mnie z Gwatemali. Przywiózł mi ją mój znajomy, pan Waldek. Na jego cześć nazwałam ją Waldinka. To jest lalka, która przybyła z Peru. Kupiłam ją na Allegro. Strój pomogła mi uszyć koleżanka, moja kuzynka. Regionalny, to jest to regionalny strój peruwiański. To jest miś, którego, którego ocaliłam z totalnego pogromu wyrzucania. Miś pamiętający moje dzieciństwo. To jest mój miś. Piesek, którego dostałam od mojego tatusia. Bardzo go kocham. Piesek już ma, ma już pół wieku. Ta lalka została wyprodukowana w Częstochowie w latach, pochodzi z lat pięćdziesiątych do sześćdziesiątego czwartego roku. I no niestety niegrzeczni chłopcy przerabiali takie lalki na, na petardy, <laughs> na świece dymne. Zachowało się, zachowało się takich lalek niestety niewiele. Mam ich kilka. Ta również została zrobiona w Częstochowie w latach pięćdziesiątych do, do sześćdziesiątego czwartego roku, ponieważ w sześćdziesiątym czwartym roku w Polsce celuloid już był zabroniony jako materiał łatwopalny. Tutaj mamy kaliszankę ponownie. Ta to jest rocznik sześćdziesiąty drugi, prezent mojej koleżanki dla mnie. To są lalki, o których wspominałam, pochodzą z Wiednia. Prezent, który dostałam od mojej przyjaciółki.
A te lalki należą do moich ulubionych, murzynki. Przestrzał wiekowy również stu lat. Te pochodzą z Pchlego Targu z Wrocławia.
Jeśli Państwo macie jakieś lalki, z którymi nie wiecie, co macie zrobić, z którymi chcecie się pożegnać, to ja bardzo chętnie zaopiekuję się taką lalką i proszę skontaktować się ze mną pod numer telefonu, który jest wyświetlany na, na dole ekranu. Dziękuję.